Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom New Lands i musimy przede wszystkim ulepszyć chyba zamek, tak mi się wydaje, że to jest e, najpotrzebniejsza z opcji teraz, bo mury mamy chyba rozbudowane dobrze, tu chyba nawet farmera postawiłem, o proszę. Tutaj na bogato z lewej strony, a tu sporo mam tych murów, bo z tego co pamiętam to e, e, poza tym, że to są wieśniacy oczywiście, to z prawej strony mamy handlarza tym razem, co jest dobre i chyba złe, bo jest bardzo blisko, jeżeli się nie mylę. Zaraz zresztą sprawdzimy. Poza tym mam czterysta tysięcy wieśniaków, którzy nic nie robią, są w ogóle nieprzydatni, bo nie stać mnie na wyszkolenie ich na cokolwiek. To jest największy problem. Tak, niestety handlarz jest bardzo blisko, a żeby łódkę ogarnąć jest, będzie ciężko. Tak, żeby mi się język nie plątał. Oczywiście postawię sobie im więcej łuczników, tym lepiej. E, trudno, że nie mam kasy już w ogóle i nawet wieśniaków już nie mam, o proszę bardzo. Skończyli mi się już wszyscy, akurat mam dosyć blisko tutaj wioskę wieśniaków. E, dajcie mi minutkę, trochę ściszę tą grę. Ogółem, o przepraszam, nie, nie ten, nie, nie wyszedłem z ustawień. Zabawne jest to, że tą grę mam cicho, strasznie cicho, mam na, e, podgłoszone w ustawieniach komputera oczywiście, bo e, mogę wam zresztą to pokazać, udowodnić, że głośność tej gry jest na jeden. Aż jeden, rozumiecie to? A sam fakt, że mam e, dwadzieścia procent tylko ze stu, gdzie mam, wiecie, na słuchawkach wszystko na maksa podgłoszone, to jest troszeczkę dziwne, że dwadzieścia procent jest takie głośne. E, czemu lecę na lewo, skoro miałem iść do wioski? A to jest pytanie, którego nie rozwikłam. A, ja tutaj po ten, poszedłem dalej troszeczkę od tej wioski, bo e, tutaj wieśniaków nie ma. To jest największy problem, że ich tutaj nie ma zwyczajnie, a by się przydało, żeby byli. Tutaj mogę sobie postawić teoretycznie wieżę strażniczą i tak zrobię w przyszłości, jeżeli sobie jeszcze poogarniam troszeczkę ludzi. Tutaj dodatkowego łucznika mogę zrobić i chyba tam jest jeszcze jeden łuk, więc tam na spokojnie. Te wieże akurat strażnice, strażnicze są bardzo dobre, bo jakby nie patrzeć, um, nie, nie da się ich zabić, tak? Nie da się pokonać tego łucznika, który jest na wieży. I to jest, to jest najlepsza wiadomość w moim życiu. Tutaj też bym postawił mury, ale niestety to drzewo mi przeszkadza, a to drzewo musi mi przeszkadzać, póki potrzebuję pieniędzy. Jak mi się pieniądze, znaczy jak będę miał ich dużo, bo później e, tak, łucznicy będą dawać pieniądze e, i ci będą dawać pieniądze, farmerzy, mm, to handlarz już nam nawet, nawet nie będzie potrzebny. No ale póki co jesteśmy na etapie, nie wiem, ósmego, dziewiątego dnia, jest tu pokazane gdzieś, który to jest dzień, e, siódmy. Siódmego dnia, no to jesteśmy Za, za blisko jeszcze, żeby cokolwiek zdziałać. Ale już mamy farmerów, to jest bardzo dobrze. Nie wiem, co daje ulepszenie farmerów, czy szybciej pracują, szybciej zbierają żniwa, może więcej pieniędzy dają, nie mam pojęcia. Jaki tu w ogóle ostrzał od tych łuczników jest. czterysta strzał w górę leci, jakaś salwa. No z tej strony nie przedrą się, sto procent jestem pewny, że tutaj, żeby się przedrzeć, to by musieli, nie wiem kogo, tego, tego grubego, dużego wysłać, o tak. Tamten mógłby być problemem. No ale tak to ci pojedynczy, nawet z tarczami, bo niektórzy mają taką maskę, która też im e, uła- ułatwia, przeszkadza bardziej. E, moim łucznikom przeszkadza ich po, w pokonaniu, a ułatwia im życie. No tu mamy już wieśniaka, któremu dam pieniążek, może zdążysz... Kurczę, miałeś mu dać, nie zabrać. E, może zdąży dojść do wioski? O, już nawet dzień jest, więc em, nie muszę się bać, czy zdąży. Tutaj też mieli troszeczkę kłopot, bo widzę, że mury są lekko wyniszczone. Lecimy oczywiście po pieniądze do naszego handlarza. I myślę, że nie wiem, co możemy tak naprawdę ulepszać. Jakby farmerzy postanowili mi zapłacić te pieniądze, to by było dobrze. No a póki co muszę chyba czekać nadal. Mogę ewentualnie jeszcze faceta z młotkiem postawić, no ale e, cały czas stawianie e, ludzi pracujących jest poniekąd dobre, a poniekąd no słabiutkie tutaj pieniądze. To bym chciał ulepszyć i nie mam kasy. Mam tylko połowę, jestem takim biednym człowiekiem. Ale farmer idzie już chyba ściąć żniwa, tak mi się wydaje, bo to tak wyglądało nawet. No i miałem rację, farmer akurat skosił tutaj całe tutaj swoje pole. Ulepszę ten, ten, wiem, że tutaj młyn powstanie czy coś takiego. I nadal nie wiem, co to daje. Kurczę, miałem poczytać o tej grze i nadal nie poczytałem. Przy okazji, jak tam oni sobie będą budować, to mogę sobie na telefonie gdzieś tam odpalić wiki tej gry. Może się czegokolwiek ciekawego dowiem, co powinienem dokładnie zrobić. Najbardziej mnie interesuje to, co powodują właśnie ulepszenia niektóre, na przykład jak to, czy co powoduje łucznik, ten posąg łucznika. Jakieś pieniądze słyszałem, a to drugi farmer po prostu skosił. Czyli przyspiesza to. I to dosyć sporo, bo e, dopiero farmerowi urosło od dzisiaj rano, co oznacza, że powinien jutro dopiero ściąć te, te żniwa, tak mi się wydaje przynajmniej. Ogółem przeglądając sobie wiki tej gry, odkryłem, że e, ta gra jest tylko sequelem do jakiejś ten e, klasycznej wersji tego. Ciekawe. Nie widziałem nigdzie klasycznej wersji. Nawet w ogóle na YouTubie jest, e, jak wpisuję nazwę gry, bo wiecie, na YouTubie jest coś takiego, że się wybiera kategorię filmu i tam jest e, blogi, vlogi, jakieś tam kulinaria, coś tam, coś tam, podróże e, i gry, tak? I są gry. I ja właśnie te gry sobie klikam, bo oczywiście mój kanał się głównie opiera na grach. Ale e, sam fakt, że Do czego ja piję? E, mianowicie w tej gry nie ma tam. Nie ma w tej puli gier YouTube'owych, gdzie oni tam mają zapisane, a tam są przeróżne gry, nawet telefoniczne, jakieś tam kurcze prastare gry na Game Boye, na Pegasusy, na Nintendo czy na cokolwiek innego, ale tej akurat tam nie ma. To mnie bardzo ciekawi. Teoretycznie jestem już bogaty i mógłbym ogarnąć sobie więcej wieśniaków, ale już ich mam bardzo dużo. Mógłbym sobie ogarnąć więcej farmerów i to bym zrobił, bo oni są akurat przydatni. A dopiero farmy z lewej strony mam daleko, ojojoj. No nie, z lewej strony się nie opłaca, a z prawej strony mam handlarza niestety. Muszę chyba najpierw ulepszyć budynek i poczekać troszeczkę bardziej. No a wtedy się okaże, co, co będę mógł ulepszyć tak naprawdę. Bez skrupułów ulepszam naszą siedzibę, nasz zamek, nasze ognisko i mamy teraz pierwszy raz handlarza, któremu dam wszystkie pieniądze, może je podwoi, potroi, a może nic z nimi nie zrobi. Zaraz zobaczymy, czy je wsadzi do e, budynku, bo on zazwyczaj te pieniądze po prostu chowa jako skarb państwa. Tak mi się wydaje, że na tej zasadzie on działa, że robi jakiś pod, pobór podatków czy coś w tym stylu. No ale nie, on sobie gdzieś idzie, nie schował tych pieniędzy. Może on sobie wziął jako podatek dla siebie, wiecie, zapłata. Wypłatę dostał i sobie poszedł. Jestem ciekawy, dlaczego y, żadne zwierzęta się nie pojawiają. Na przykład łucznicy stoją y, i nikogo nawet nie zestrzelili. To jest dziwne. Gra, w której poruszamy się lewo, prawo i klikamy czasami strzałkę w dół, żeby wyrzucić pieniądze, może być ciekawa. Nie wiem, wiecie, powiem szczerze, że pomimo tego, że przez dłuższy czas się nie odzywam i robię cięcia na filmach, co jest widoczne i to bardzo, to moim zdaniem ta gra jest dosyć ciekawa. Przyjemnie mi się w nią gra przynajmniej, wiecie, tak, takie mam wrażenie, że to jest gra, którą mógłbym sobie ograć nawet sam prywatnie. Tak sobie teraz pomyślałem, co powiedziałem, ale większość gier powinno się grać prywatnie, po to zostały gry stworzone nie dla youtuberów, żeby sobie grali, tylko właśnie dla zwykłych ludzi. I potraciłem właśnie tych, jak oni się tam nazwali, łuczników. Bramy mi się przesunęły, przez co flaga jest widoczna. Farmerów stracę. Bo zamiast oni uciekać, to chyba że sobie poradzili. Tak, sobie poradzili z murem, czyli trzeba mury wzmocnić z lewej strony. Z prawej strony zresztą też, bo tam mamy jedną ścianę i to drewnianą. No ale nie, tutaj jest ich zupełnie yy, więcej. Zupełnie. Kurczę, słowo zgubiłem, bo nie chodziło mi o słowo zupełnie, a zdecydowanie. O, zdecydowanie jest ich tam więcej, bo nie jest ich tam trzech, a chyba ośmiu czy sześciu. No, a tutaj z lewej strony to tak cienko. Poza tym, że jeszcze nie mamy tych, jak one się tam nazywają. A to są wieże, wieże. Kurczę, czemu tak słowa gubię? Nie mam pojęcia dlaczego. Tyle ludzi z młotkami miałem, a tylko dwóch tutaj przybiegło. Ja nie wiem, co oni robią w ogóle. Gdzieś na środku pola, dosłownie na środku pola znalazłem miejsce, gdzie mogę postawić bramę. Gdzie jest las z lewej i las z prawej. Ciekawe. Jestem debilem.
Wy, wyruszyłem sobie na wyprawę popatrzeć, co jest z prawej strony, jak wygląda ta droga do mostu. A jest dzisiaj krwawy księżyc. Ale jak mijałem portal, to nie był nawet otwarty. Otwarty, hmm, ciekawe słowo. Nie był odpalony, włączony, nie był aktywny. Co może oznaczać, że raczej z tej strony nic mnie nie zaatakuje. Akurat musiał mu się koń zmęczyć w portalu dosłownie. Szkoda, że przez te portale nie mogę przejść. Jestem ciekawy, znaczy pewnie y, mogliby zrobić coś takiego, ale w ogóle teraz trzy wątki naraz zacząłem. Mogliby zrobić coś takiego, nie, może jakiś dodatek czy easter egg, że jak się wejdzie w portal działający, ale wiecie, ten w skale, a nie ten stojący, wolno stojący, to na przykład teleportujemy się do krainy, w której od razu jesteśmy atakowani przez tysiące potworów i nie możemy wrócić. To by było taki trochę easter egg i y, dla osób, które na przykład daleko doszły, mają gdzieś tam wybudowany ostro zamek, dzień czterysta pięćdziesiąty ósmy i nagle wchodzą przez przypadek, bo to jest ukryte easter eggi czy cokolwiek innego i tracą to wszystko. Najgorzej, ale ja bym chciał to zobaczyć po prostu. Dobrze by też było, jakby handlarz po prostu zostawiał te pieniądze, wyrzucał je na ziemię, niech one sobie leżą, nawet jeżeli miałby je zebrać facet od podatków. No wiecie, żeby on od razu poleciał i zbierał kolejne pieniądze, bo nie jest, nie jest mi potrzebny w zamku, jak stoi po prostu. Dobra, skoro dostałem moje pieniądze, to mogę mu dać je wszystkie. E, o, dałeś mi trzy. Nie wiem, czemu on mi je oddał, ale zrobiłem sobie jednego faceta z młotkiem i farmerzy też powinni mi dać jakieś grosze. Właśnie o to mi chodziło i oni są chyba teraz na równi, co oznacza, że jesteśmy troszeczkę bogatsi. Ja sobie pójdę naprawić, jak mi zostaną pieniądze, to was wezmę. Pójdę sobie naprawić, ulepszyć bardziej to właśnie ten śmieszny drewniany posążek, tą kapliczkę, um, tylko po to, żeby... O, wszystkie pieniądze zużyłem. Dobrze, że im nie dawałem. Żeby po prostu mieć zamek już kamienny, żeby już te mury ulepszyć na dużo lepsze. Szkoda, że skrzynki są jednorazowe, bo nie udało mi się teraz ani jednej znaleźć. To, co się przed chwilą wydarzyło, aż wam to zostawię, żebyście zobaczyli, jak ci wszyscy zestrzelili, zestrzelili tego jelenia biednego. Aż mi się szkoda chłopaka zrobiło. Dobra, łucznik nam się zawsze przyda, bo facetów z młotkiem mamy już sporo. E, a tym chyba tutaj nie wiem, czy ci farmerzy cokolwiek robią. Czemu nie biegam? W nocy nie pracują, fajnie wiedzieć. Jemu życie chyba niemiłe, stoi sobie za murami po prostu nic nie robiąc. Was sobie wezmę, czemu by nie? E, dlaczego potwory z żadnej strony mnie nie zaatakowały dzisiaj? Troszeczkę za cicho tutaj się dzieje. Znalazłem jeden bardzo wielki problem. Chyba czerwony księżyc będzie, znaczy ten krwawy, czerwony czy jakikolwiek. E, jeden z tych problemów, o których wspominałem przed chwilą, jest to, że Tam, że handlarza stracę, to jest jedno, tam handlarz już mi za niedługo nie będzie potrzebny, jak farmy będą wydajniejsze, ale żeby postawić kolejną farmę z prawej strony, to musiałbym mury postawić, nie mam pojęcia nawet gdzie, bo tu jest tak, mamy jedną wieżę, drugą wieżę, a mury są jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej, tam gdzieś na tym pastwisku, które pokazywałem, że możemy postawić mury między lasem. Zabawne, kiedy farmerzy skoszą trawę, to znaczy żniwa i tym podobne, a jacyś randomowi ludzie im pieniądze kradną spod nosa. To jest bardzo zabawne, bym powiedział. Statek bym postawił już na nogi. Ale nawet nie jestem w stanie. Wiem, mury z prawej strony ulepszę, bo tutaj mamy trzy pary. Trzy pary drzwiów. Czemu? Czemu para? Drzwi się, na drzwi się mówi para drzwi, a to jest jedne drzwi. Albo mi się coś teraz pokręciło i właśnie zmieszałem szesnaście języków świata, aż uderzyłem mikrofon, przepraszam. W ogóle ten mikrofon tak naprawdę leży mi praktycznie na klacie. Bo jest mi tak wygodnie, jestem rozwalony normalnie jak żaba na liściu na tym fotelu. Co oznacza ta dziwna melodia? I czemu mamy takie krwawe niebo? Jakby deszcz miał padać. A może będzie padać właśnie. To jest ta właśnie rzecz, która się może wydarzyć w niedalekiej przyszłości. Tak. Wszystkie mury dookoła drewniane, ale ten jeden płotek będzie kamienny. Na pewno się obronimy przed potworami. Teraz mi coś wpadło do głowy, czy przypadkiem nie jest tak, że jak ulepszę do pewnego stopnia nasze ognisko, ten zamek, to przypadkiem mury same się nie ulepszą? A ich tu też stoi z pięćdziesięciu. Mogę ulepszyć wam tą wieżę? Brakuje mi jednej, dokładnie jednego pieniążka. Jednego maciasa, bo to, to się nazywało maciasy. O, duch idzie. Ale żebym się przestraszył, kurczę, tak patrzę, wieśniak się skulił nagle. Wracaj. No, ty, kurde, gnoju jeden. Dlaczego on sobie stanął ten z drugiej strony bramy? Co on chciał tam uzyskać? Zobaczcie, jednak wielka liczba łuczników to jest coś potrzebnego w życiu. Aczkolwiek i tak większość trafia w mury zamiast w te potworki, no ale zawsze mają większą szansę na trafienie. Dobra, dlatego... Czy was tutaj dwóch nie było? Rzucę pieniążek, czy ktoś przyleci? O, się pojawił nagle z tego. Może jeszcze jeden? Nie, jeszcze jeden nie chciał wyjść niestety, dlatego sobie polecimy po naszego handlarza, który nam zaoferuje drogocenne klejnoty za nasze pie-, znaczy zaoferuje nam drogocenne klejnoty za swoje pieniądze, które nam jeszcze da. Tak właśnie działa handlarz. Czy możesz mi dać pieniądze, które ci dałem? Ostatnio, ostatnio mu dałem pięćset milionów pieniędzy. Dlatego teraz mu daję jak zwykle dziesięć, mniej więcej, tam naoko licząc. E, tutaj możemy z ciebie zrobić łucznika. I mógłbym teraz ulepszyć... Ja ciągle idę w liczbę łuczników i to będzie teraz kiepskie, bo Nie mam kasy. Ale właśnie, to jest, to jest największy problem, że z tej strony nie mam murów, ale jak sobie pójdę na prawą stronę bardzo daleko i ściąłbym ten las sześćdziesiąt razy co najmniej, to może znajdę, bo tu w ogóle jest jakieś, nie wiem co to jest, ale tu coś leży. Mam nadzieję, że coś ciekawego. E, mury mogę wybudować dopiero tutaj. A co się stanie, jak je tu postawię? Ktoś przybiegnie i je zbuduje? To jest, to mnie bardzo ciekawi, intryguje normalnie. Tak, ktoś je idzie tu zbudować. Nie, dlaczego ja to zrobiłem? Dobra, zobaczymy zresztą, czy przybiegnie. Pójdę zresztą go eskortować. Dobrze, że duchy tak same z siebie i biegną tutaj. Po co wy mi tutaj będziecie? Ja chciałem tylko sprawdzić. E, wiem tylko tyle, że... Nie, nic nie wiem. Chciałem powiedzieć, że duchy... Dobrze, że duchy nie wychodzą z lasu, tak po prostu, wiecie, że się pojawiają czy coś. To by było smutne, bo moi właśnie tutaj budowniczy i jeden łucznik chyba straciliby życie. Tu mogę postawić mury, ale tu już nie mogę, bo tu już w jakiś sposób przeszkadza las. Najgorszy jest problem w tym, że nie wiem, czy łucznicy tutaj przyjdą. Wiem tylko tyle, że tych dwóch ludzi stracę, bo oni się nie wrócą. E, dlatego postawcie tu lepsze mury i mam nadzieję, że łucznicy podejdą aż pod tą bramę i, przepraszam, mikrofon znowu uderzyłem, e, i że będą stali pod tą bramą, a nie gdzieś tam wcześniej. Jednak tu mi się bardziej by przydali. A tu mogę zrobić takie, wiecie, drzwi dwustronne. No i to by się wtedy nazywała para drzwiów. Czy moim budowniczym życie niemiłe? O, no to stracę te mury szybko, chyba że odsiecz naciąga, na, nadciąga, nie naciąga, nic nie naciągają. Stop. Już biegną wszyscy. I tak większość strzela w mury i zaraz zresztą się przebiją przez te mury. A, tak myślałem. Nie, e, zostawcie mi te łuki. Strzelać ktoś. Zostaw ten młotek, proszę, zostaw mi go. Zestrzel, no nie wiem, ktokolwiek, proszę. Wybudujcie z powrotem te mury, jeden z młotków tam został. O, ten wziął łuk. Znaleźli łuk, o dwa nawet łuki znaleźli. Postanowili dalej się bronić. To są moi wojownicy właśnie. O, i kowal przybiegł. Ale to już koniec nocy, raczej już nikt nie przyjdzie, bo oni zazwyczaj idą takimi falami. Oni nie idą tak, że jeden, później drugi, gdzieś tam pięćdziesiąty, szósty, a na końcu jeszcze gdzieś tam pod koniec nocy biegnie jeden. Nie, oni zazwyczaj taką kupą lecą. To jest dobre i złe. W niektórych przypadkach nie mam pieniędzy. To jest ten zły aspekt całej tej sytuacji, że straciłem ludzi i pieniądze. Ej, teraz tak sobie pomyślałem, że może nie będę musiał tracić handlarza. Jeżeli od środka zacznę niszczyć te drzewa, wiecie, od tamtej strony, to może uda mi się, musiałem się zatrzymać aż żeby pomyśleć, co mówię, ale uda mi się może wybudować farmera tam, gdzieś z tamtej strony, bo zobaczcie, oni tutaj dosyć duży dochód przynoszą. Nie jest to jak łucznicy w poprzedniej wyspie, no ale zawsze, zawsze coś.
No i ludzie mi się przydadzą. Jacyś, wiecie, kolejni łucznicy, bo budowlańcy raczej wątpię, ale łucznicy jak najbardziej. Wiecie co, dobra. Mam pół godziny materiału, który utnę i pewnie będzie z około dwadzieścia, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!